Nowenna za chorych, dzień dziewiąty. Za członków rodzin i osoby opiekujące się chorymi w podeszłym wieku. Trzeba więc w sobie pielęgnować ową wrażliwość serca, która świadczy o współczuciu z cierpiącym. Czasem owo współczucie pozostaje jedynym lub głównym wyrazem naszej miłości i solidarności z cierpiącym człowiekiem. List apostolski Salvifici Doloris. Panie, błogosław tym wszystkim, którzy opiekują się chorymi i udziel im wszelkich łask w tej pracy. Proszę Cię za lekarzy, pielęgniarki, pracowników socjalnych, by umieli w sposób kompetentny i pełen miłości odnosić się do ludzi starych i chorych, by nie zabrakło im postawy pełnej wrażliwości i szacunku, nawet wtedy, gdy ta praca wydaje się trudna. Proszę także za członków rodzin, za współmałżonków, za dzieci, za rodzeństwo i innych krewnych, o miłość do swoich starych i chorych krewnych, wyrażoną słowem i czynem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami.